Jest jeszcze jeden na B.
Dobra.
Kupiłem B.
130 Reyna.
Nice.
Kurde, nice.
Gdzie jest Sage?
Na B. Window.
Mogli wziąć tego spajka w sumie, co?
Dajcie mi asystę.
One enemy remaining.
No jest.
No i pięknie.
Easy.
B będą.
Plantuję B.
Window, window.
One enemy remaining.
Jeszcze chyba jeden, coś.
Spike planted.
Jeden side.
Kobi. Nice. Double. 140 Reyna, 115 Omen.
There they are.
Prawie martwi są.
Szybko pewnie. To możemy ich podejść.
O głowy była. Nice.
Spike down.
Daj, daj, daj.
O ja pierdolę.
Standing.
Kurwa, miałem ci mówić.
You will not kill my ally.
Plecy.
Okno.
Plantuję.
Dobra. Jest z tyłu.
One enemy remaining. Flawless.
Coś.
Masz flesza? Ale kurwa!
Kurwa, no.
To są Nie sprawdziłeś tam?
Amateur.
Co?
Dobra, dobra, dobra.
Tak, tak.
Ładnie. Wiesz, gdzie plantować?
Tak. Tutaj? W oknie, w oknie.
Dokładnie, dokładnie.
Po prawej.
Nice.
Ładnie.